Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zbiory robimy. Mam michę i zabieram się za zbieranie truskawek. Widzicie? Trochę już tam jest czerwonych, zaraz Wam pokażę. My sobie tutaj tak systematycznie podjadamy z krzaczka, ale tak co drugi, trzeci dzień, w zależności od pogody, mamy troszeczkę tak więcej do pozbierania. Wtedy jest właśnie micha. No i zbieramy większą ilość sobie na jakiś taki konkretniejszy deser właśnie. Dobra, zabieram się bez gadania.
Zbiory uważam za udane. Z takiego małego tutaj poletka wyszła taka dosyć spora micha truskawek i pudełko poziomek. No. Ciekawe, ile w sklepie za takie pudełko poziomek. Tutaj z pół kilo na pewno będzie. Albo i lepiej. Zważę to, potem Wam powiem ile. No i wyszło nam kilo 600 truskawek i prawie pół kilograma faktycznie poziomek. No, kurki się szykują pomału do spania. Kurka z kurczaczkami. Pytaliście o tego maluszka. Kot przebiegł i akurat się kwoka teraz zaniepokoiła. One chcą już iść do środka, ale ten maluszek, jak tam idzie, to jest ten tutaj w środku. Widzicie tego czarnuszka w środku? Takiego najmniejszego? Właśnie się schował. To jest on. Wszystko jest z nim dobrze, żyje, ma się dobrze. No jest malutki w porównaniu do innych. O, tutaj wyszedł właśnie. Jest taki maluteńki, ale ma się dobrze, wszystko jest z nim w porządku, żyje, jest ruchliwy, żwawy, biega, je wszystko. Także mamusia ma swojego malucha z powrotem. Tak, te sceny, które widzieliście na początku filmu, gdzie cięłam i układałam drewno, to tutaj jest już no, taka pokaźna kupka. Jeszcze trochę tego drewna zostało do ułożenia. Są to resztki z budowy naszej króliczarni, no i tego domku dla kwoki. Musiałam to zrobić, bo pod tym drewnem leżały jeszcze słupki ogrodzeniowe, które potrzebowałam do zrobienia ogrodzenia tutaj w zagrodzie dla kaczek. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O, właśnie wczoraj jeszcze sobie zaczęłam pielić ogródek. Tak, wszędzie było takie chwasty. Tu już wypieliłam, tu już wypieliłam. Jeszcze te dwie grządki mi zostały. No niestety roboty jest cały czas masa. Jeżeli chodzi o te słupki, no to tak jak Wam pokazywałam, jeden już tam wkopałam. Drugi jest tu, to będzie wejście do króliczarni. Tu już jest trzeci przygotowany. Jeszcze będę potrzebowała bodajże raz, dwa, trzy, cztery, czyli jeszcze trzy oprócz tego, tak? Słupka, który tutaj jest, no. Także powoli wszystko się tworzy, no nie da się tego szybko zrobić. Pomalutku, małymi kroczkami, widzicie, no biedne te moje warzywka.
No ale coś tam rośnie, są buraczki, tu słaby, bo słaby, ale koperek też jakiś tam rośnie. Między buraczkami mam tam z fasolki szparagowej, to niestety, ale ślimaki bardzo dużo zeżarły. I w sumie zostały mi tylko te dwie krzaczki, te dwa krzaczki z fasolki żółtej i tu są takie dwa niedobitki. Czy z nich coś będzie? Nie mam pojęcia. Ten jeden jakiegoś listka puszcza tutaj. Tutaj jeszcze powinna być pietruszka, no ale pietruszka to wiadomo, <laughs> to jest zagadka. I powinna być fasolka żółta, ale przepraszam, zielona, ale z tej zielonej to ja w ogóle już tutaj nic nie widzę. Także fasolkę będę musiała posiać jeszcze raz. No i tutaj będzie dłubania, bo tu są kalarepki. Kalarepki i brokuły, one gdzieś tutaj są. Zobaczcie, naprawdę to zielsko tak strasznie porosło. O, tutaj jest kalarepka fioletowa, no i niestety już te białe, jak one tam się mączniki, już się niestety dobrały do moich tutaj sadzonek. Także muszę to jak najszybciej wypielić i założyć siatkę. Może w jakiś sposób jeszcze uda mi się to ochronić, jak tam pozdejmuję te mączniki, założę tutaj siatkę. No i także zabieram się teraz za pielenie reszty. Jest już 18:40, no to już na pewno teraz czas na to, żeby się tutaj zabrać. Zaraz pewnie komary i tak wyjdą, ale jest to miejsce w tej chwili w cieniu. Także będę sobie teraz tutaj pieliła ładnie. No normalnie muszę Wam coś pokazać. Zobaczcie, kaczki sobie odpoczywają. I czy jesteście w stanie zauważyć? Są dwie mamuśki. Tu jedna, tam druga. A tu jest kaczorek, Wacek. I przy mamuśkach leżą małe. Dzisiaj na chwilę wypuściłam, żeby zobaczyć, jak tam Wacek będzie. Już minęło znowu parę dni. Na początku troszeczkę odganiał młode, ale teraz już zaakceptował i normalnie razem z nimi chodzi i nie ma żadnego problemu. Teraz sobie drzemkę tutaj robią wspólnie. Także <laughs> no to już jakiś sukces znowu. Fajnie.